Cześć, z tej strony Mateusz, a to kanał, gdzie pomagamy przedsiębiorcom wdrażać automatyzację i A I, żeby działali szybciej i lepiej. Dziś mam dla Ciebie konkretny test. Wrzuciłem ChatGPT, Gemini i Claude na głęboką wodę i sprawdziłem, które z nich sprawdzi się najlepiej na realnych zadaniach biznesowych. Podzieliłem ten test na cztery praktyczne kategorie. Numer jeden to kodowanie. Kto jednym promptem stworzy lepszego landing page'a? Numer dwa to grafika. Który z modeli wytworzy najlepszą grafikę na reklamę w Meta Ads? Numer trzy to będzie zwykłe codzienne zapytanie, a numer cztery to marketing, czyli który z modeli ukaże nam najlepszą sekwencję na story na Instagramie. Każde A I dostało identyczne zadania i zero poprawek. Liczy się to, co wypluje w pierwszym podejściu. Jeśli jesteś przedsiębiorcą, marketerem albo po prostu chcesz wiedzieć, które A I naprawdę działa w biznesie, oglądaj do końca. Zaczynamy od stworzenia landing page'a. Mamy przykładowy prompt dla każdego z L L M-ów i zobaczymy, który sobie poradzi najlepiej. Wklejamy. Zaczynamy od czata G P T i wyślę do każdego z naszych A I-ów. Mamy wklej. Tak samo tutaj wklej. E, tylko z Claude'u nie mam płatnej wersji, e, dlatego wybaczcie. Dobra, wysyłamy do każdego z naszych A I-ów i zobaczymy, co nam zwrócą. Po chwilowej przerwie mamy gotowe landing page. Zaczynamy od ChatGPT. Dał nam landing page Mateusz A I, dał nam cały kod, możliwość pobrania i podglądu. My sobie kliknijmy podgląd. To jest fajna opcja akurat w ChatGPT. Odmów wszystkim i zobaczmy, jak to wygląda. Najlepszy kanał YouTube o wykorzystaniu A I do automatyzacji procesów w firmie. Mamy zasubskrybuj, konkretne tutoriale, case studies, co zautomatyzujesz z pomocą kanału, mamy navbar, ale zobaczmy, jak to wygląda i jak to pobierzemy. Może będzie to troszkę lepiej wyglądać. Pobierz. O, zdecydowanie lepiej. Automatyzacja z A I dla biznesu. Mamy tutaj film, możemy go odpalić. Działa. Super. Mamy dołącz do społeczności i zautomatyzuj swój biznes z A I. Zapraszam również Was. I zobaczmy, jak teraz jest w Gemini'u. Dla mnie ChatGPT bardzo fajna robota i naprawdę super to wygląda. I zobaczmy, co, co, co przygotował do nas Gemini. Mamy tylko, widzę, kod, nie mamy podglądu ani możliwości pobrania, ale mamy instrukcję, jak to zrobić. Kopiujemy kod, trzeba utworzyć plik w Visual Studio Code, mam tutaj przygotowane. Wklejamy, tutaj zapisujemy, wchodzimy tutaj i mamy Reveal in Finder, odpala nam się index H T M L, włączamy i zobaczmy, jak to wygląda.
Zrewolucjonizuj swój biznes dzięki sztucznej inteligencji. Odkryj, jak automatyzacje i A I mogą zwielokrotnić Twoje zyski i oszczędzić Twój czas. Subskrybuj kanał za darmo, od razu nas przekierowuje, to jest super. Zobacz wprowadzenie, mamy cztery automatyzacje sprzedaży. Zachęcam Was bardzo serdecznie do obejrzenia tego filmu i co zyskasz? Praktyczne poradniki, najnowsze trendy i realne oszczędności. Gotowy na zmianę? Przejdź do kanału i mamy kolejne call to action. I to naprawdę wygląda dobrze. Dlaczego warto? Dołącz teraz, wprowadzenie. Moim zdaniem zdecydowanie lepiej niż od ChatGPT wygląda to, co przygotowało nam Gemini. Ale zobaczmy, co przygotował do nas Claude. Wchodzimy na Claude. Automatyzacja procesów biznesowych z A I. Rozpocznij teraz, poznaj potęgę A I w biznesie. Dlaczego warto śledzić nasz kanał, zwiększ efektywność. Mamy to samo co w ChatGPT, czyli nie działa nam w podglądzie. Wchodzimy na kod. Klikamy copy. Wchodzimy na Visual Studio Code. Usuwamy ten dotychczas z Gemini'a. Klikamy wklej. Wkleja nam się. Zapisujemy. Reveal in Finder. Klikamy, włącza nam się i zobaczmy, jak to wygląda. Wygląda to zdecydowanie lepiej niż w oknie czatu. Mamy automatyzację procesów biznesowych z A I, mamy tutaj nasz film, który się włącza. Mamy tutaj poznaj potęgę A I w biznesie, dlaczego warto śledzić nasz kanał. Gotowy na rewolucję w swoim biznesie. Mała poprawka, zapomniałem, jest możliwość pobrania w Claudzie, więc to jest duży plus dla Claude'a, a minus dla Gemini, który nie ma tej opcji. Dlatego mała poprawka na to, bo po prostu o tym zapomniałem, po prostu Claude'a na co dzień aż tak często nie używam. Teraz porównajmy, który z modeli przygotował dla nas najlepszego landing page'a. Zacznijmy sobie od Claude'a. Mamy automatyzacja procesów biznesowych z A I. Mamy film, który nam działa w prawym górnym rogu, on się jeszcze przesuwa. Fajnie to wygląda. Navbar dość lekko pusty, ale mamy subskrybuj kanał. Mamy poznaj potęgę A I w biznesie, mamy nasz film. Dlaczego warto śledzić nasz kanał. Wygląda to naprawdę dobrze, ale przejdźmy dalej. Mamy Gemini, mamy trochę bardziej rozbudowany navbar. Bardzo mi się podoba strona główna. Zobacz wprowadzenie, mamy ten nasz film, co zyskasz, gotowy na zmianę. Dla mnie na razie Gemini jest faworytem, ale zobaczmy jeszcze ChatGPT. No, moim zdaniem ChatGPT najgorzej wypada, ale ogromną zaletą jest możliwość podglądu i pobrania, czyli tego, że pobraliśmy go tutaj i możemy sobie w niego wejść. Tego niestety w Claude i w Gemini nie ma. Więc to duży plus dla ChatGPT, a duży minus dla pozostałych modeli. Ale w kwestii wyglądowej, w kwestii designu zdecydowanie dla mnie Gemini. Przechodzimy do następnego testu, czyli do grafiki. Będziemy tworzyć grafikę reklamową na Meta Ads i zobaczymy, jak sobie z tym nasze modele poradzą. Zaczynamy od G P T, potem Gemini, Ostatni Claude. Wklej i poszło. Mamy już wygenerowane nasze grafiki i zobaczmy, jak one się prezentują. Zaczynamy od ChatGPT. Oszczędzaj czas i zarabiaj więcej dzięki sztucznej inteligencji. Słabo to wygląda. No, nie podoba mi się to, będąc szczerym. Wchodzimy na Gemini. Wygląda to zdecydowanie lepiej. Oszczędzaj czas i zarabiaj więcej dzięki sztucznej inteligencji. Umów konsultację. Zdecydowanie lepiej to wygląda. Wchodzimy na Claude. W porządku, ok. Pobierzmy sobie. Wejdźmy. Wygląda to tak. Oszczędzaj czas i zarabiaj więcej dzięki A I. Odkryj potęgę sztucznej inteligencji w swoim biznesie. Zdecydowanie lepiej niż ChatGPT, ale porównując do Gemini'a, no też Claude zdecydowanie w tej, w tej konkurencji wygrał. Ale w kwestii szybkiej generacji zdjęć uważam, że Gemini od Google'a jest zdecydowanie najlepszy. Mają teraz nowy model Nano Banana, również z niego korzystam i sobie naprawdę chwalę. Więc w kwestii generowania zdjęć dla mnie najlepszy jest Gemini, ale w tej akurat konkurencji wygrał bezkonkurencyjnie Claude dla mnie. Ten, ten robot jest naprawdę, naprawdę fajnie to wygląda, umów konsultację, fajnie się pod, podświetla i w tej konkurencji zdecydowanie punkt dla Claude. Następny test chciałbym zrobić na takich codziennych czynnościach, takich powtarzalnych. Weźmy za przykład zarządzanie firmą. Mam tutaj taki prompt. I przygotuj kompletny plan tygodnia dla C E O firmy automatyzacyjnej. Priorytety, delegowanie zadań, tracking K P I-ów i szablon raportu dla zespołu. Wysyłamy do każdego z modeli i zobaczymy, co każdy z nich nam przygotuje. Mamy już gotowe od ChatGPT i zobaczmy, co do nas przygotował. Tutaj jest, widzę, bardzo dużo tego, więc będziemy szli takimi najważniejszymi sekcjami i porównamy z każdym z modeli. Mamy plan tygodnia dla C E O firmy automatyzacyjnej. Mamy główne priorytety. Strategia i rozwój, relacje z kluczowymi interasur, interasuriusz, in, interesariuszami. Nie potrafiłem tego powiedzieć, czyli inwestorzy, strategiczni klienci i partnerzy. Efektywne zarządzanie zespołem, jasne cele, szybkie decyzje, delegowanie zadań, finanse i K P I, wizerunek i komunikacja. Struktura tygodnia, mamy poniedziałek, strategia i priorytety, wtorek zespół i operacje, środek relacje wewnętrz-, zewnętrzne, czwartek innowacje i rozwój, piątek podsumowanie i decyzje. Tracking K P I-ów biznesowe, operacyjne, technologiczne, H R i zespół, szablon raportu zespołowego. O, to jest dość fajne. Mamy kluczowe osiągnięcia, K P I statów, przychód, uptime, nowi klienci, ryzyka i blokery, plany na następny tydzień, potrzebne potrzeby wsparcia od C E O zarządu. Wchodzimy na Google Gemini i zobaczmy, co tutaj mamy. Doskonale przygotowałem kompletny strategiczny plan tygodnia dla C E O firmy z branży automatyzacji. Mamy filozofia stojąca za tym planem, fajnie, czyli rozwinięcie. Mamy strategia, egzekucja, energia.
Tygodniowe priorytety C E O firmy automatyzacyjnej, przykłady. Priorytet jeden, priorytet dwa, czyli produkt, innowacja, priorytet jeden, sprzedaż i wzrost, priorytet trzy, operacja i zespół, priorytet cztery, finanse. Kompletny plan tygodnia. Fajnie jest to rozpisane, zdecydowanie lepiej niż ChatGPT. E, oczywiście też wpływa na to, że ja jestem na, na Pro, ale zdecydowanie polecam, e, używać Pro do wszystkich zadań. Ja, ja tak czasami robię, często do wszystkich raczej używam Pro. Po prostu lepiej mi to działa. Flash raczej używam do grafik najczęściej. A tak to używam do pracy, stricte do pracy, e, Pro. Mamy tutaj fajnie rozpisany każdy dzień od poniedziałku do, do piątku, więc to naprawdę wygląda dobrze. Delegowanie zadań i tracking K P I-ów, filozofia delegowania. Widzicie, każdy aspekt mamy rozpisany na filozofię. Jest to duża zasługa, e, dwa i pół Pro, ale to naprawdę duży plus dla Gemini'a. Mamy przykładowe K P I dla firmy, to finansowe, sprzedażowe, operacyjne, produktowe. Szablon tygodniowego raportu dla zespołu i działu, to też jest super. I inne ważne, ok, to jest koniec raportu. Fajnie to wygląda, naprawdę Gemini mnie tutaj zaskoczył, ale tak jak mówię, to duża, duża, duży udział tego dwa i pół Pro. Wchodzimy na Claude i zobaczymy, co przygotował dla nas. Plan tygodnia. Plan tygodnia C E O firmy automatyzacyjnej. Priorytety wysokie, czyli niedelegowalne, czyli nie, nie do delegacji. Strategiczne decyzje biznesowe z kluczowymi klientami, zarządzanie talentami, wizja produktowa, fu-, fundraising. Priorytety średnie, priorytety niskie. Poniedziałek cały rozpisany, Strategy Monday, bardzo szczegółowo, taki jest ogólnie Claude, on jest bardziej szczegółowy. E, wtorek, środa, Growth Wednesday, czwartek Innovation Thursday, te, te nazwy są akurat bardzo fajnie, fajne, Execution Friday, e, matryca delegowania zadań do C T O, do C F O, do Head of Sales, do Head of Marketing. Tutaj poszło w dość taką, można powiedzieć, trochę korporacyjną. <laughs> Mamy tutaj Head of Sales, C F O, trochę, trochę odleciał od, od, od tego, co chcieliśmy, no ale taki daliśmy prompt, mógł sobie to, mógł sobie to uznać jak chciał i napisaliśmy C E O, a nie właściciel. Trochę może by to glo-, inaczej wyglądało, jakbyśmy dali właściciel. Trochę poszedł w tą strefę, e, korporacyjną, no ale co zrobimy teraz? K P I dashboard, tracking tygodniowy, metryki finansowe, sprzedażowe, operacyjne, strategiczne, szablon, o performance dashboard, to też bardzo fajnie wygląda. Priorytety na następny tydzień, must do krytyczne, mamy dead, o, to jest deadline, owner, should do, ważne, te zadania naprawdę mi się podobają. Priorytety na następny tydzień, główne wyzwania i ryzyka, kluczowe spotkania i decyzje, inicjatywy strategiczne. Naprawdę tego jest tutaj dużo i, i uważam, że Claude pod kwestią specyfiki przebił wszystkich, ale najlepszy dla mnie taki krótki jest od Gemini'a. Zawiódł mnie ogólnie ChatGPT w całych, we wszystkich tych testach, bo często go również używam, ale zdecydowanie Gemini w całym rozrachunku wypada na razie najlepiej. Również zaskoczył mnie Claude pozytywnie, ale jak pamiętam, zawsze on był za bardzo szczegółowy i trochę odbiegał mo-, moim zdaniem od takiego mojego tonu, można powiedzieć. Moich planów co do, e, co do, co do pracy z nim.
Dlatego dla mnie tutaj ustawiłbym to Gemini, Claude i ChatGPT. Ostatnim testem będzie marketing. Chcę sprawdzić, który model najlepiej zaplanuje mi budujące społeczność i przyciągające uwagę stories. Mam przygotowaną tutaj ofertę firmy automatyzacyjnej i przykładowy prompt. Spójrzmy, co przygotował do nas ChatGPT. Mamy propozycję stories. Masz dość tracenia czasu na powtarzalne zadania? Slajd drugi. Faktury, raporty, obsługa klienta. Wciąż brakuje Ci czasu. Numer trzy, slajd. Zautomatyzuj procesy i połącz swoje narzędzia w jeden system. Cztery. Mamy korzyści i pięć. Spe- społeczny dowód. Na przykład dla przedsiębiorców i małych firm, które chcą rosnąć szybciej. Spoko, naprawdę fajnie. I call to action, napisz do nas i dowiedz się, jak zautomatyzować swoją firmę. Naprawdę wygląda to fajnie i podoba mi się i sam bym coś podobnego mógł nawet wrzucić. Gemini, przechodzimy tutaj, mamy seria Instagram, mamy pytanie, czyli masz dość powtarzalnych zadań w swojej firmie, mamy układ, pokazuje nam, jak może ta stories wyglądać wizualnie, mamy slajd drugi, pokazuje problem, faktury, raporty, maile, pochłaniają Twój cenny czas, wymienione problemy, faktury, raporty jako punkty, dynamiczne pojawienie się kolejnych słów. Slajd trzeci, rozwiązanie. Hasło: odkryj automatyzację, która pracuje za Ciebie dwadzieścia cztery na siedem. Grafika symbolizująca połączenie różnych narzędzi, ikonki C R M-a, maila, sklepu online. Hasła podkreślają ciągłość działania. Slajd cztery. Korzyści. Zyskaj więcej czasu, obniż koszty i rozwijaj biznes. Układ, liczba kluczowych korzyści w punktach. I slajd piąty, wezwanie do działania C T A. W Gemini fajnie, że dodali ten układ, to jest naprawdę fajne, ale jednak rzeczowość i taka, można powiedzieć, marketingowa gadka jest zdecydowanie lepsza w ChatGPT. Zobaczmy, jak to wygląda w Claudzie. Mamy Instagram Stories, automatyzacja dla biznesu. Pytanie angażujące. Czy Twoja firma działa, kiedy śpisz? Nie lubię tego stwierdzenia, bardzo nie lubię tego stwierdzenia, ale <laughs> dajmy szansę. Większość przedsiębiorców pracuje dwadzieścia cztery na siedem, ale czy Twój biznes może działać bez Ciebie? Wyobraź sobie. Slajd drugi. Problem. Powtarzalne zadania zabijają Twój rozwój. To trochę lepiej. Godziny na faktury, błędy w komunikacji z klientami, chaos w zarządzaniu zamówieniami. Rezultat? Brak czasu na to, co naprawdę ważne. Okej, to jest spoko. Slajd trzy. Rozwiązanie. Hasło. Automatyzacja, więcej czasu, mniej stresu. No tutaj jest troszkę gorzej. Automatyczne faktury, zintegrowane C R M, obsługa klienta. Wszystko działa wtedy, kiedy Ty rozwijasz biznes. Slajd cztery. Korzyści. Hasło. Co zyskasz w trzydzieści dni. Slajd piąty. Proof i zaufanie. No średnio. Akurat co do Claude'a, no średnio to wygląda, ale moim faworytem akurat w tym aspekcie jest ChatGPT. Mamy tutaj propozycję, mamy problem, rozwiązanie, jakie są korzyści, społeczny dowód i dla kogo i call to action. Uważam, że to jest super sekwencja i sam bym tak naprawdę coś podobnego wrzucił. W Gemini spoko, parę rzeczy bym poprawił.
W Claudzie no, nie podoba mi się za bardzo nic, więc <laughs> tego bym na pewno nie wrzucił, więc akurat aspekt marketingu zostawiam koronę czatowi G P T. To już wszystkie testy. Za chwilę zobaczysz tabelę z moimi ocenami, gdzie podsumuję, który model A I wypadł najlepiej w każdym zadaniu. Daj znać w komentarzu, który wynik Cię zaskoczył i które A I według Ciebie najlepiej sprawdzi się w Twojej firmie. A jeśli Ty chcesz wykorzystać A I albo automatyzację w swoim biznesie, zapraszam na darmową konsultację. Link znajdziesz w opisie. Na koniec, jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych testów. Do zobaczenia!